Słuchajcie, dzisiaj są urodziny Technoludka. Zapraszam Was na małe wspominajki. Razem z Technoludkiem. Technoludko, oddaję Ci głos. Pa!
Dziękuję. Jejkuś, jak fantastycznie Was widzieć. Mam dzisiaj pierwsze urodziny. Jest to święto zarówno moje, ale przede wszystkim też wasze. Wszystkich moich mam chrzestnych i tatusiów chrzestnych, którzy się przyczynili do tego, że możemy, możemy, możemy chwalić się naszym przedszkolem technoludkowym i naszym centrum edukacyjnym, który oprócz, że uczy nasze dzieci, to również pomaga wejść w świat nauki dzieciom z całego Wrocławia. Cieszmy się dzisiejszym dniem, bo jest dla nas bardzo ważny. Do zobaczenia i zapraszam Was na małe wspominajki, a później coś pysznego, naukowego i słodkiego. Pa, pa!
Come on, baby, let's do that twist. Come on, baby, let's do that twist. Take me by my little hand and go like this.
Ja to tylko rozliczam i analizuję.
Hey, hey, twist. Ooh, yeah. Just like this, my little miss, and do the twist. While daddy's sleeping and mom ain't round. Yeah, while daddy's just sleeping and mom ain't round. We're gonna twist and twist and twist her till we tear the house down. Come on and twist. Yeah, yeah, twist. Ooh, yeah. Just like this. Come on, baby, and do the twist. Yeah. Yeah, you should see my little sis. You should see my, my little sis. She really knows how to pop. She knows how to twist. Come on and twist. Yeah, Twist. Ooh, yeah. Just like this. Come on, let's sit and do the twist.
Uwaga wszyscy fani! Marzymy i po chwili marzenia nas przenoszą do słonecznej Brazylii. Tam w Rio de Janeiro przez cudne dni i noce tańczą dzieci, dorośli, zwierzęta i owoce. Owoce mango chcą tańczyć tango, awokado wprost przepada za lambadą. Znam marakuję, która rapuje, i banana, który tańczy wciąż kankana. O,
Jest pająk też tu na niej?
mniam, mniam, mniam.
Ale zobaczcie, pajęczyny się złamały, złapały różne malutkie muszki, widzicie? Pająk połapał. Idziemy na ścieżkę.
Owocowy, karnawał owocowy, super zabawa, bo taniec jest bardzo zdrowy. Owoce się nie kłócą, lecz śmieją się wokoło. Pałaszuj owoce, a będzie ci wesoło. Każdy chce tańczyć wśród pomarańczy, ananasy połamały już obcasy, kawowe ziarenko ćwiczy flamenko, a daktyle tańczą rumbę jak motyle. O, mniam, mniam, mniam. Mm. O,
Smacznego!
owocowy, karnawał owocowy, super zabawa, bo taniec jest bardzo zdrowy. Owoce się nie kłócą, lecz śmieją się wokoło. Pałaszuj owoce, a będzie ci wesoło.
A u nas gruszki hodują brzuszki, a ziemniaczki znają tylko kujawiaczki.
Lat piętnaście ukujesz się.
Pani Kasiu? O, dzień dobry, pani Michalinko.
Dzień dobry.
<laughs> Jak się pani dzisiaj czuje? Dobrze?
Bardzo dobrze.
O, ym, taki, na wstępie takie proste pytanie. Czy lubi pani kolor różowy?
No raczej.
No raczej, no właśnie, ja też bardzo, ba, bardzo lubię. Czarny też. Ale pani Michalinko, ja mam takie pytanie. E, e, za co pani tak bardzo kocha swoje dzieci, tak samo jak one kochają panią?
Bo ja już tak mam, że kocham dzieci, a dzieci chyba kochają mnie.
Dzień dobry, Technoludku.
Dzień dobry. A, a co, co pani tak, na co pani tak patrzy?
Technoludku, przygotowuję się na urodziny twoje.
Jejkuś, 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 to fantastycznie w takim razie. A, a, a co, pani Agatka, co nam pani opowie? Co, co pani w ogóle tutaj robi u nas?
Technoludku, no jak to? Ja pracuję z dziećmi.
No, no to przecież, no tak, ale, ale, ale coś dokładniej, co, co nam pani powie jeszcze?
No, bawimy się, uczymy się o bardzo ważnych rzeczach.
No tak, dokładnie. W razie jestem bardzo z pani dumny i nawet panią uściskam.
No, staram.
Strasznie się cieszę. Jestem strasznie zadowolony. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję.